Drodzy Państwo, dzisiaj mamy szczególną sesję, ponieważ, ponieważ na scenie mamy wyjątkowego klienta. Konrad ma dwadzieścia pięć lat, prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą i pewnego dnia stwierdził, że kupi sobie Power. W piątek mieliśmy... E, tak, i kupił. W piątek mieliśmy dry runa, czyli taką naszą pierwszą, pierwszą próbę prezentacji. Konrad opowiadał mi o swoich planach związanych z technologią I B M i nie wiedziałem, co robić z rękami, czy łapać się za głowę, czy bić brawo. Myślę, że będziecie mieli podobny dylemat w trakcie prezentacji. No i jeszcze Konrad przyznał się, że to jest jego pierwsza prezentacja, takie pierwsze publiczne wystąpienie, więc go uspokoiłem, ponieważ powiedziałem, że nie ma lepszego miejsca, nie ma lepszej widowni niż poniedziałkowa publiczność na Commonie. Także zadawajcie, <laughs> także zadawajcie mu wiele pytań, ponieważ ta historia jest naprawdę wyjątkowa. Także jeszcze raz brawa dla Konrada Szpakowskiego.
Czy mnie słychać? Tak, super. Dobrze, to mój tytuł prezentacji to jest Buduj aplikację, kiedy tylko chcesz, migracja z x osiemdziesiąt sześć na I B M Power. Nieco chwytliwy, ale jednak w dalszej części prezentacji zamierzam Państwu pokazać, dlaczego właśnie taki tytuł prezentacji. Ale najpierw zacznę od przedstawienia swojej osoby. I zacznę od tego, co jest na zdjęciu. Na zdjęciu jest szafa Enterprise Slim Rack czterdzieści W U, a w nim y, tutaj jest serwer I B M Power S dziesięć dwadzieścia dwa. Y, tutaj, co warte odnotowania, może nie widać, na następnych zdjęciach będzie, y, są to specjalne drzwi z przodu i takie same są z tyłu, które mają na celu zniwelowanie hałasu wydobywającego się z serwera, ponieważ serwer jest na palecie, a ta paleta razem z serwerem stoją u mnie w dużym pokoju, więc chciałem, chciałem delikatnie obniżyć głos wydobywający się z tego serwera, jak działa. Więc teraz tak, pisałem wstępnie zdjęcie, przechodząc teraz.
Znaczy też jest e, ciekawa historia, jak ta szafa w ogóle znalazła się w salonie. To może opowiesz, jak... jak...
Jak najbardziej.
Ale nie była w sypialni najpierw.
Co proszę?
W sypialni nie była najpierw.
Nie była, nie. Zawsze miała swoje dedykowane e, pomieszczenie. Mi zawsze idea przyświecała, żeby było jednak to delikatnie odseparowane, tak jak w pierwszych zamysłach były mainframe'y, czyli jedno, jeden punkt dowodzenia i w pozostałym osobnym pomieszczeniu centrum obliczeniowe. I właśnie tak jest w tym przypadku, czyli właśnie jest po jednej stronie dużego pokoju szafa serwerowa na palecie, żeby panele nie pękły, a po drugiej stronie jest siłownia i dalej jest kuchnia. Natomiast na pierwszym piętrze mam swoje właśnie centrum dowodzenia i drugi pokój do relaksu, więc tak to wygląda. Natomiast jak ta szafa tutaj trafiła, to wcześniej w moim poprzednim miejscu w Jeleniej Górze to szafa nie było dużego problemu, ponieważ winda była, natomiast tutaj nie było windy, więc e, musieliśmy wykminić, jak inaczej to zrobić. I co zrobiliśmy? Ta szafa przyszła na palecie oraz tutaj są małe otworki i na te otworki normalnie mm, daje się kładkę, z której przy pomocy można tą szafą zjechać z palety i normalnie wstawić ją do serwerowni. Tylko że w moim przypadku nie było serwerowni, więc wykorzystywaliśmy, wykorzystaliśmy tą kładkę, żeby postawić ją na dwa schodki, które prowadziły do klatki schodowej i wturlaliśmy tą szafę, ponieważ ta szafa ma cztery kółka, więc dobrze, że nie trzeba było ją wnosić, bo szafa netto waży prawie sto osiemdziesiąt kilogramów, więc nawet w trzy osoby to było prawie niewykonalne.